Witam Was dzisiaj z pierwszego rajdu Stara sześćset sześćdziesiąt w, Jawo-, w Jaworznie. Jestem w hotelu Pańska Góra, a komandorem zlotu jest...
Marian Lewek.
Miło mi. Posłuchaj, powiedz kilka słów o tym zlocie, o programie tego zlotu.
Jako y, uczestnik różnych imprez o profilu militarnym, zlotów, stwierdziłem, wpadłem na pomysł, że czas y, zrobić zlot tematyczny, czyli dotyczący jednej marki. Fabryka w Starachowicach, fabryka samochodów ciężarowych była wielką machiną, która napędzała kawał polskiego przemysłu. Miała setki kooperantów. Robiła znakomite produkty, które były hitem eksportowym polskiej gospodarki w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Niestety ta marka zanikła z takich innych przyczyn, ale trzeba mówić o dumie, jaką była marka Star.
No nie mogę się tutaj z Tobą nie zgodzić, ponieważ Star i Starachowice są kolebką polskiej motoryzacji, bo to jest pierwszy polski samochód, który został zrobiony po wojnie. Cieszę się niezmiernie, że są tacy ludzie jak Ty, którzy pamiętają o tym i krzewią to w nas, tą, tą pamięć. Powiedz mi o programie tego zlotu, jak zlot wyglądał.
Uczestnicy zjechali się w piątek.
W godzinach wieczornych, popołudniowych. Clou imprezy to był przejazd kilkudziesięciokilometrowych bezdrożami, gruntówkami wokół Jaworzna. Zawieźliśmy nawet o Sosnowiec. Kulminacją było przekroczenie koryta Białej Przemszy w miejscu historycznym, gdzie ludzie przeprawiali się przez tą Przemszę już w dwunastym wieku, jak podają kroniki, był to szlak handlowy między Chrzanowem a Będzinem. Wszyscy uczestnicy, to nie jest jakieś samochwalstwo, byli zachwyceni formułą imprezy, bardzo zadowoleni. Skład wydaje się skromny, jednakże przyjechało sześć Starów sześćset sześćdziesiąt, a pięć brało udział w tej wyprawie. Wszyscy dojechali bez strat. Było bardzo fajnie, myślę, że jest taka wola uczestników, żeby to kontynuować w przyszłym roku, żeby co roku się spotykać. Mówi się dużo na przykład o takich Jeepach, Willysach, jaki to prosty, wspaniały samochód. Jeżeli chodzi o ciężarówki, takim prostym samo-, samochodem jest Star sześćset sześćdziesiąt, który nie ma zbędnych elementów.
Zgadza się. Nasunęła nam się rozmowa przed tutaj tym programem, że Star sześćset sześćdziesiąt czy w ogóle Star dwieście sześćdziesiąt sześć jest już kompletnym samochodem terenowym, czyli samochody się sprawdziły.
Przykładowo Star sześćset sześćdziesiąt nie potrzebował ogrzewania, <laughs> ponieważ trzeba się było kierownicą nakręcić. Niemniej jednak pewna bardzo młoda osoba próbowała prowadzić ten samochód, dała radę.
W przyszły rok?
Myślę, że mniej więcej w tym samym terminie.
Także już dzisiaj zapraszamy na kolejny zlot Stara, już drugi w przyszłym roku, Stara sześćset sześćdziesiąt. Dzięki za rozmowę i trzymaj tak dalej.
Dziękuję za odwiedziny.